Jeśli ktoś z Was miał kiedyś styczność z elektroniką, to nie będą mu obce pojęcia bramek logicznych. Zresztą na pewno nawet osoby, które nigdy nie zajmowały się elektroniką, słyszały takie słowa jak and, not, or, xor, nor czy nand. Są to oczywiście nazwy bramek logicznych, a dzisiaj powiem parę słów na temat ich programistycznego odpowiednika. Zapraszam na kolejny odcinek przygód z językiem JavaScript, w którym opowiem o operatorach bitowych. W bramkach logicznych mamy do czynienia z układem elektronicznym, który sygnały wejściowe w postaci stanu wysokiego lub niskiego przetwarza w odpowiedni sposób i na wyjściu podaje stan zależny od rodzaju bramki. Operatory bitowe to nie tylko programistyczna reprezentacja tych bramek logicznych, to także przesunięcia bitów. Temat jest dość obszerny, więc postanowiłem podzielić go na dwa odcinki. Dzisiaj będą operatory bitowe, a następnym razem przesunięcia bitowe. Żebym jednak mógł kontynuować, to koniecznie muszę wprowadzić pewne pojęcia. Po pierwsze, jak pewnie pamiętacie z odcinka o typach danych w języku JavaScript, liczby przechowywane są w bardzo ciekawy sposób. Nie wytłumaczyłem tego dokładnie, ale chodzi o to, że każda liczba normalnie w JavaScript przechowywana jest jako zmiennoprzecinkowa, czyli taka ze znakiem separatora części dziesiętnej, która, jak już wiecie, mieści się na 64 bitach. Oczywiście, kiedy przedstawiamy liczbę w postaci bitowej, to starsze bity nie są wyświetlane, więc mamy na przykład coś takiego zamiast czegoś takiego. No i w sumie bardzo dobrze, bo kto by to wszystko czytał? Odcinek o typach danych znajduje się w zakładce z kartami po prawej stronie okna odtwarzacza, więc jeśli komuś umknął, to może go teraz obejrzeć. Wszystko jest spoko, dopóki nie przeprowadzamy operacji z użyciem operatorów bitowych. Do tego celu liczba, przypominam, domyślnie przechowywana jako 64-bitowa zmiennoprzecinkowa, zamieniana jest na liczbę 32-bitową ze znakiem, a dopiero potem zmieniana jest podstawa systemu liczbowego na dwójkowy. A właśnie, system dwójkowy. Będzie o nim oddzielny materiał, ale teraz wspomnę, że jest to pozycyjny system liczbowy, w którego skład wchodzą dwie cyfry, 0 i 1. Może to być dla wielu osób dziwne, bo na co dzień posługujemy się przecież dziesiętnym systemem liczbowym. No tak, ale jeśli cofnęlibyśmy się w czasie do starożytnego Rzymu, to w systemie monetarnym używali oni systemu dwunastkowego. Tak więc systemów liczbowych mamy dokładnie tyle, ile sobie zażyczymy. W informatyce podstawowy jest system binarny. Ma to odzwierciedlenie w tym, do czego się go wykorzystuje, a dokładniej jest to odzwierciedlenie tego, w jaki sposób układy elektroniczne działają. 1 oznacza, że prąd płynie, a 0, że nie płynie. No i cała filozofia.
Kolejną ciekawą informacją jest to, że liczby w systemie binarnym JavaScript nie reprezentuje jako liczby, a jako tekst. Chociaż może inaczej. Reprezentacja tekstowa jest konieczna, aby możliwe było wyświetlenie liczby w systemie binarnym. Inaczej interpreter uzna, że jest to liczba dziesiętna. Oczywiście operacje przy pomocy operatorów bitowych wykonywane są na liczbach binarnych, ale wynik wyświetlony zostanie w formie dziesiętnej. Na szczęście twórcy języka JavaScript przewidzieli taką możliwość, że ktoś będzie chciał zamienić jakiś typ danych na tekst i wprowadzili metodę toString, która właśnie ma takie zadanie. Oczywiście dla każdego typu danych metoda ta działa inaczej. Dla ciągów znaków nie ma sensu jej stosować, bo ciąg znaków to dokładnie to samo co string, a string to ciąg znaków i przerabianie jednego na drugie po prostu nie ma sensu. Dla innych typów danych niż string działa różnie, zależnie od parametrów. Ostatni przykład to zastosowanie toString dla tablicy, która jest jednym z typów złożonych. O tablicach będzie jeden z kolejnych odcinków. Nas interesuje teraz zachowanie metody toString dla typu liczbowego oraz to, co z takim wynikiem działania można zrobić. A właściwie jak można modyfikować to, co zobaczymy w wyniku działania tej metody. Dla liczb takim modyfikatorem jest podstawa systemu liczbowego. Zmiana tej podstawy jest bardzo prosta w wykonaniu i wymaga wprowadzenia tylko jednego dodatkowego parametru pomiędzy nawiasy w nazwie metody toString. Wystarczy w tym miejscu wpisać dwójkę, wtedy nasza liczba zostanie z dziesiętnej przekonwertowana na liczbę binarną. No dobra, ale jaki ma to związek z operatorami bitowymi? No właśnie, w sumie nie ma, ale łatwiej jest działanie operatora bitowego pokazać na liczbach binarnych. Za chwilę zobaczycie, że nie pokazałem tego bez powodu. O metodzie toString i jej podobnych, a także o tym, co to w ogóle jest metoda, jak się takie tworzy i wiele innych ciekawych informacji pojawi się w kolejnych odcinkach, dlatego jeśli nie chcesz ich przegapić, to zasubskrybuj mój kanał. W opisie tego filmu znajdziesz też linki do społeczności na Facebooku, Instagramie, Discordzie i innych portalach. Zapraszam serdecznie do dołączenia. A teraz lecimy dalej. Operatory bitowe zwracają wartość działania na liczbach binarnych. Istnieje ich kilka, więc wypada je teraz wymienić i krótko opisać. Tak więc zapraszam. W przykładach dla każdego operatora użyję tych samych liczb, a będą to liczby 13 i 3. Pierwszym operatorem bitowym jest AND. Zastosowanie tego operatora polega na tym, że na bitach operandów wykonujemy operację mnożenia logicznego. W tym celu, dla ułatwienia, ustawiamy obie liczby jak do obliczania działań sposobem pisemnym znanym ze szkoły, a następnie wykonujemy zgodnie z pozycją liczb porównanie. Jeśli mamy na danej pozycji obu liczb jedynkę, w wyniku będzie jedynka, w przeciwnym razie 0. Można zapisać to w postaci tzw. tablicy prawdy. Będzie ona wyglądała tak.
Odczytanie takiej tablicy jest bardzo proste. Mając dwie liczby, na każdej pozycji mamy 0 albo 1. Wystarczy konkretną wartość jednej liczby odnaleźć w pierwszej kolumnie, a drugiej w pierwszym wierszu tablicy prawdy, a następnie odnaleźć wartość znajdującą się w komórce na przecięciu tych wartości. Przejdźmy teraz do przykładu. Jak powiedziałem wcześniej, do wszystkich przykładów użyję liczb 13 i 3. Najpierw zamienię wartości dziesiętne na binarne. Kolejnym etapem jest wykonanie mnożenia logicznego. A oto jego wynik. Zgodnie z tym, co powiedziałem wcześniej, w miejscu, gdzie mam dwie jedynki, wpisuję jedynkę, a w przeciwnym razie wpisuję 0. I teraz mogę już zamienić wartość binarną na dziesiętną. Wynikiem operacji bitowego AND dla operandów 13 i 3 jest 1. Drugim operatorem bitowym jest OR, który oznaczany jest znakiem pojedynczej pionowej kreski. Różni się on od poprzedniego tym, że wartość 0 pojawia się tylko wtedy, kiedy obie wartości wynoszą 0. Tak jak poprzednio, pokażę teraz tablicę prawdy dla tego operatora. I również tak samo jak poprzednio, wynik z przykładowymi danymi. Wynikiem tego działania jest 15. Kolejny operator sprawia pewne, nazwałbym to, dysonanse poznawcze, chociaż nie jestem specjalistą w tej dziedzinie. Otóż do tej pory pokazałem operatory, które w przypadku, kiedy mieliśmy dwie jedynki, zawsze wynikiem było 1. Tak samo jak plus z plusem zawsze daje plus. A tutaj nagle pojawia się on, operator XOR, który niszczy ten jakże wspaniały świat. Przy nim wartość 1 pojawi się tylko wtedy, kiedy obie wartości są różne. Czyli albo mamy w pierwszej liczbie na danej pozycji jedynkę, a w drugiej 0, albo odwrotnie. Dwa zera dają 0 i dwie jedynki również dają 0. Można więc powiedzieć, że jest to taki OR na sterydach, bo jedynka pojawia się dokładnie kiedy albo jedna, albo druga wartość jest jedynką, a nie obie. Oto tablica prawdy dla tego operatora. A teraz zastosowanie w praktyce. Tutaj wynikiem jest 14. Następny operator bitowy jest operatorem unarnym, czyli ma jeden operand. Jest to operator not, czyli negacja, zaprzeczenie. Ten operator również może wprowadzać w konsternację, gdyż wymyka się poza pewne przyjęte do tej pory normy. Zaraz to wytłumaczę, ale najpierw muszę wprowadzić jeszcze jedną informację. To, co ważne w kontekście dalszych obliczeń, to informacja, o której wspominałem już wcześniej, czyli konwersja liczby 64-bitowej na 32-bitową ze znakiem przed wykonaniem operacji bitowej. O ile mogliśmy nie zauważyć różnicy przy poprzednio omawianych operatorach, to operator NOT powoduje, że stanie się to lepiej zauważalne. A to dlatego, że przy liczbach ze znakiem możemy zapisać zarówno liczby ujemne, jak i dodatnie. Oczywiście w określonym przez ilość bitów zakresie. Liczby 32-bitowe ze znakiem mają taki zakres dolny, a taki górny.
Zasada działania operatora negacji jest oczywiście taka sama, czyli tam, gdzie mamy w liczbie 0, po negacji będzie 1 i odwrotnie. Tablica prawdy nie będzie tutaj żadnym zaskoczeniem. I dopóki nie zaprzęgniemy tutaj JavaScriptu, to jest wszystko ok, czyli zaprzeczamy liczbie takiej długości, jak ją widzimy i wartości będą zgodne z tym, czego się spodziewamy. Jednak, jak wspominałem wcześniej, JavaScript zapisuje liczby binarne w postaci 32-bitowej ze znakiem. Dlatego musimy przedstawić całą liczbę w postaci bitowej. Jak zobaczycie za chwilę, ma to ogromne znaczenie. Oto zapis binarny przykładowych liczb. Celowo podzieliłem je na oktety, żeby łatwiej było to wszystko czytać. Mają one po 32 cyfry, czyli zapisane są na 4 bajtach, w których liczba znajduje się na najmłodszych bitach, czyli najbardziej po prawej stronie, a pozostałe miejsca wypełnione są zerami. Na ten moment konieczna jest jeszcze informacja, że bit po lewej stronie zapisuje znak. Kiedy ma wartość 0, to liczba jest dodatnia, a kiedy wynosi 1, to mamy liczbę ujemną. No i teraz tworzymy zaprzeczenie. Tutaj sytuacja jest analogiczna do innych operatorów bitowych. Wykonujemy odpowiednią operację na wszystkich elementach. Czyli dla operatora not będzie to po prostu zamiana zer na jedynki i odwrotnie. Wynik operacji bitowej konwertowany jest ponownie na 64-bitową liczbę zmiennoprzecinkową i przedstawiany w zapisie dziesiętnym. Teraz przedstawię wyniki zaprzeczenia z przykładu. I uwaga, proszę nie wyciągać pochopnych wniosków, poczekajcie na wyjaśnienie, bo rzeczywiście to, co za chwilę zobaczycie, może dla niektórych wyglądać dość dziwnie. Podam oczywiście od razu wartości w systemie dziesiętnym. Tutaj jest wynik dla liczby 13. Po wykonaniu operacji negacji otrzymujemy minus 14. Natomiast negacja cyfry 3 daje w wyniku minus 4. Tutaj pokazałem zapis, jaki zobaczymy w konsoli po wykonaniu tych operacji. Jednak to, co wcześniej pokazałem, może dla przypomnienia pokażę, to jest poprawny zapis wyniku tej operacji. A to ze względu na fakt, że w systemie binarnym w postaci bitowej nie da się zapisać znaku minusa inaczej niż przy pomocy jednego z bitów. Jak powiedziałem wcześniej, bitem znaku jest najstarszy bit, czyli ten wysunięty najbardziej na lewo. Oczywiście zapis pokazany przeze mnie w tym momencie nie jest do końca poprawny, ale zanim pokażę, jak uzyskać prawidłowy wynik tej operacji, przejdę do kolejnych operatorów bitowych. Do omówienia zostały jeszcze trzy, są to operatory przesunięć bitowych, jednak nimi zajmę się w następnym odcinku. Dzisiaj natomiast pokażę jeszcze tablicę priorytetów poznanych operatorów. Dodam jeszcze kilka operatorów przypisania, których nie pokazałem poprzednio, a które również istnieją. Jak widać, w tabeli najwyższy priorytet ma operator not, a kolejne operatory są zaraz za nim. Operatory przypisania w wyniku operacji bitowej, tak jak wszystkie inne z tej grupy, mają najniższy priorytet.
Jak powiedziałem, odcinek o operatorach przesunięć bitowych będzie następnym razem. Dlatego, żeby go nie przegapić, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwonek, dołącz także do społeczności na różnych portalach. A jeśli ten film Ci się podobał, to kliknij też łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i cześć!